Polska obecnie jest jednym z głównych producentów wodoru w Europie i na świecie. Z tym, że obecnie ten wodór jest określany jako szary wodór, bo jest produkowany z gazu ziemnego. W związku z tym wiąże się z nim emisja dwutlenku węgla. Zatem jeżeli myślimy w przyszłości o zastosowaniu wodoru w takim kontekście, o jakim myśli też Unia Europejska w swojej niedawno opublikowanej strategii, czyli wodoru zielonego, to znaczy produkowanego w procesie elektrolizy z udziałem odnawialnych źródeł energii, to tutaj czekają nas szerokie procesy inwestycyjne. Dodatkowo w tym momencie te technologie produkcji zielonego wodoru są dosyć kosztowne, więc wraz z rozwojem tej technologii liczymy na spadek kosztów, ale z drugiej strony potrzebny jest też wzrost udziału odnawialnych źródeł energii. To jest strona jakby podażowa. Potrzebne jest też wygenerowanie popytu. W tym momencie wodór w dużej mierze jest konsumowany już w przemyśle, ale są też nowe gałęzie, na przykład transport, które mogłyby ten wodór zużywać, szczególnie transport ciężki, dalekobieżny. Podobnie hutnictwo, gdzie wodór może być jednocześnie surowcem zastępującym koks, ale też źródłem podwyższania energii w procesach termicznych. Stąd tak naprawdę wodór jest nośnikiem energii i jego potencjał jest tu upatrywany w magazynowaniu, gdyż wraz z rozwojem niestabilnych, odnawialnych źródeł energii zaistnieje konieczność magazynowania tej energii. I magazynowanie wielkoskalowe w postaci wodoru będzie efektywniejsze niż magazynowanie energii elektrycznej.